Sam kurwa co drugie słowo pedale, pedale, pedale. Może w domu kurwa cię cwelą. Albo masz ojca pedała, nie wiem.
Zamknij ryj, cwelu.
A co, tylko to potrafisz?
Widać, że kurwa masz jakieś traumy, człowieku, nie wiem, co tam kurwa biją.
Widać, że kurwa masz jakieś traumy, człowieku, nie wiem, co tam cię kurwa biją w domu.
No tak, tak, jak najbardziej kurwa. Może i nie biją kurwa, ale nie mam kurwa nic do czynienia z pedałami. Także wiesz. No i wrzuć tym razem kurwa więcej golda, bo za mało kurwa.
Masz go? Wiem. Masz czego to 195 w razie czego? Byś się nie zdziwił. Jakim chujem kurwa ding? Czy nie?
A kurwa następny, gdzie kurwa kolwiek strzeli, kurwa to przebije. Ja pierdolę. Za ludzie. Nie ma kurwa
No nie,
No nie płacz,
fanu.
kurwa.
kurwa.
No nie ma kurwa fanu z wami, ja pierdolę. Ten typo mnie kurwa strzela byle gdzie kurwa w górną płytę mnie kurwa przebija, od przodu kurwa w gąskę mnie przebija, no jak chcesz to możemy kurwa na golda zagrać, to kurwa się zobaczy, nie?
Ale nie płacz, słychać po twoim głosie, już jesteś trochę zdenerwowany, rzuć na luz penisie.
Ale nie płacz, już słychać po twoim głosie, już jesteś trochę zbyt zdenerwowany, rzuć na luz penisie.
Penisa to ty kurwa masz teraz w ryju, cwelu.
Ojej.
Ojej, ale nie płacz.
Widać, że go wyciągnij kurwa jak mówisz do mnie. Ja płaczę kurwa, ty jesteś jakiś dojebany, czy udajesz kurwa downa?
Ja pierdolę, szkoda, że tego nie nagrywam.
Widać jakiś panda ma kurwa.
Widać jakiś panda ma kurwa.
O, nagrywa się, fajnie.
O, nagrywa się, jak fajnie.
Bardzo kurwa.
Jesteś pizda, nie człowiek.
Jesteś pizda, nie skoczek, człowieku.
I mówi to kurwa cwel, który kurwa ma 40 kurwa 9 win ratio. Nie no, zabawny jesteś człowiek.
<laughs> Co z ciebie za pizda? Serio, kurwa, weź jeszcze.
Serio, kurwa, weź poćwicz jeszcze.
A tak w ogóle jak chcesz kurwa na golda zagrać 1 na 1, no to bardzo chętnie.
Ale już nie płacz, kurwa.
Ale już nie płacz, kurwa.
Ja pierdolę, ty człowieku jakiś jesteś dojebany kurwa, czy udajesz? No chuj wie kurwa, naprawdę, nie mam słów kurwa.
Coś jeszcze?
Coś jeszcze?
Nie płacz. Ja pierdolę, lol.
No kurwa, jaki płacz.
No kurwa, jaki płacz masz, człowieku?
Frytki, frytki kurwa. To ci tu kurwa płacze cymbale jebany, ja pierdolę. Jakiś kurwa z widy masz, czy jaki chuj kurwa? W domu ci matka kurwa pod stołem płacze, czy chuj?
Widać kurwa, że jesteś pizda pierdolona, bo kurwa po starych ciśniesz szmato pierdolona.
Widać, kurwa, że jesteś pizda pierdolona, bo kurwa po starych ciśniesz szmato pierdolona cwelu zajebany.
Widać, że cię kurwa
A, cisnę ci po starych, tak?
Widać, że cię kurwa cwelują, kurwa, pod
Ci powiedziałem.
frajerze.
prysznicami, frajerze.
Że ci powiedziałem, że ci matka płacze, to od razu, że cisnę. No to powiedz mi teraz kurwa, jak ci pocisnąłem mamę, tak? No, wytłumacz mi to kurwa.
Ale kurwa, to starych pierdolona.
Ale kurwa, co mieszasz w to starych pierdolony cwelu?
Ale co kurwa wyzywam ci
Zamknij
Więc zamknij kurwa ryj,
starą, tak?
powiedziałem, tak?
powiedziałem, tak?
Nie spinaj się tak, bo ci kurwa jednie żyłka. Ty jebany
Na razie
Na razie to ty kurwa się spinasz.
celu kurwa.
przegrałeś.
Przegrałeś kurwa dwa razy pod rząd i
Kurwa.
Ja pierdolę.
kurwa ja pierdolę.
No to, no życie, kurwa, no co, bo dobra to.
Widać kogo ma panda kurwa w teamie.
No widać kurwa kogo ma puszkę z mielonką kurwa. <laughs> Ja pierdolę, jaka beka, kurwa. To to kurwa za klan w ogóle, ja pierdolę, jakiś kurwa dojebów samych kurwa bierzecie. Kurwa po pierwsze panda kurwa patrzy na staty kurwa.
Nie
Jak grasz, a nie kurwa.
Kurwi tak.
Już?
Już?
No co już kurwa, sam się drzesz kurwa do tego mikrofonu kurwa, jak jesteś pojebany, no to wiesz.
Żeś zszedł penisie pierdolony?
To już nie niczyja wina kurwa, tylko twoja.
Dobra, nie.
Dobra kurwa, nie płacz.
Wyżyj się.
Wyżyj się przez te ostatnie sekundy.
Kurwa, ty mi się możesz wyżyć kurwa na fiucie, jak ci dam kurwa do mordy cwelu.
Żebyś
To się wtedy kurwa wyżyjesz.
Żebyś kurwa cokolwiek miał, kurwa odpierdolili ci kurwa zamiast pępowiny przy porodzie.
No właśnie kurwa, ty nie masz. A skąd wiesz kurwa? Ciągnąłeś?
Jak
Jaki ty jesteś kurwa przyjebany człowieku.
Dobra, pisał nie gram.
Dobra, pisał elo kurwa, z nubami nie gramy.
<laughs>